Kozi, e, chyba mecz w twoim wyko- możesz być zadowolony z meczu w twoim wykonaniu, co dzisiaj?
No myślę, że jak najbardziej. Trzy bramki, asysta, zwycięstwo, awans do finału. Jestem bardzo zadowolony z siebie, z drużyny, bo zawodnicy z Rylowej wyszli naprawdę zmotywowani na to spotkanie i tutaj do końca agresywnie grali. My się przeciwstawiliśmy, wygraliśmy i awansujemy do finału.
No właśnie, to co powiedziałeś, mecz zaczyna się nie po naszej myśli, odpowiadasz na jeden jeden i, i taka wymiana ciosów. Na trybunach niektórzy się zastanawiali, czy, czy tutaj się nie skończy jakimś wynikiem nie hokejowym, a siatkarskim. Co?
No myślę, że dla, dla kibiców na pewno fajne spotkanie. Dużo bramek, emocje. My się cieszymy, że udało nam się z niego wyjść zwycięsko. No i
Mocno dzisiaj zaznaczyłeś, te, te, zapukałeś do tej pierwszej drużyny. Jak myślisz, trener, możesz mu puścić oko, czy <laughs> puściłeś mu oko, czy, czy jeszcze te...
<laughs> muszę puścić chyba na pewno.
<laughs>
Bo po takim występie gdzieś tam wiadomo, że każdy tutaj walczy o, o pierwszą drużynę, o pierwszy skład i staram się grać jak najlepiej, żeby dać jak najwięcej zespołowi.
Dzięki i życzę ci, do, do, żebyś się dopukał do tej pierwszej drużyny. Dzięki.
Dziękuję.
Już stresowo bardziej dla ciebie, bo tyle czekania, ale dobra.
No właśnie.
Jest. <laughs> Marcel, jak podsumujesz dzisiejsze spotkanie pucharowe z Rylovią?
Mm, No myślę, że spotkanie mieliśmy pod kontrolą. Straciliśmy dwie bramki praktycznie po stałym fragmencie gry. Powinniśmy wystrzegać takich bramek, bo to jest najprostsze, najprostsze stracenie bramki. Lecz myślę, że potem strzeliliśmy bramkę, jedną, drugą, potem trzecią. Już się troszeczkę uspokoiła gra. No i co mogę jeszcze dodać? Tyle myślę, że tak z przebiegu meczu.
Dzisiaj Rylovia postawiła wam dosyć twarde, twarde warunki gry, bo gdzieś rozpoczynają oni od, od, od tej strzelonej bramki. Był chociaż przez chwilę moment zawahania, czy było wiadomo, że swoje tutaj dzisiaj wywieziecie?
Hmm, szczerze ja nie miałem takiego momentu zawahania. Zawsze trzeba wierzyć w drużynę, w siebie. To był dopiero początek. Straciliśmy gole w, w początkowych fazach meczu, więc było dużo czasu na odrobienie, więc nie ma się czego martwić.
Dzisiaj dopisujesz kolejną bramkę do, do, do tego, do swojej listy. Jak, jak się czujesz z tą bramką?
No, czuję się bardzo dobrze. Mogła być jeszcze jedna, nawet może jeszcze jedna, ale bramkę zawsze fajnie strzelić.
Dzięki, Marcel. Do zobaczenia.
Dziękuję również.
Hej.